Tutaj.
Tu jest pani profesor.
Ładna sztuka.
Tam jest Mariusz Traper. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można prosić o gest przyjaźni?
Tak.
O. Weź Basia, teraz zrób mi gest przyjaźni. Teraz padło na mnie, że musi zaświecić światełko. Dzień dobry. <clears throat> To ja, Centurion. A to, co teraz można zobaczyć tutaj, wiecie co, to jest takie nasze miejsce jedno, które my nazywamy Pierwszy Paśnik. On tam jest, ale go nie widać na razie. Znaczy my go widzimy, ale oko ludzkie lepsze niż kamera. Tu nacięli strasznych drzew. Ale my idziemy. Pójdziemy w stronę paśnika. Mariusz, dołączysz? Okej. Taki jest nasz chaszczung. No tu jest paśnik. Jak widzicie, nie ma w tym paśniku nic. Jak byliśmy zeszłym razem na nocce, to to drewno to już było. Tam gdzie światełko, to jest Mariusz Traper. Tu gdzie jest duże światełko, iluminacja, to pani jest profesor. A tu gdzie światełko jest takie w miarę umiarkowane, to jest Centurion. Mariusz, a pamiętasz, że mój mąż też miał przeziębiony pęcherz.
Tak. Miał przeziębiony nie tylko pęcherz.
Dobra, chodźmy. Wypuścili?
Wypuścili. W zasadzie wymknęłam. <laughs>
Słuchajcie, bo pani profesor w niektórych momentach to teraz to już musi mieć wychodne.
Tak, partyzantkę uprawiam. <laughs>
Jako babcia na etacie.
Przynajmniej dzieci się troszeczkę poduczą bushcraftu.
No.
<clears throat> Czy nie mam na myśli bushcraftu, o którym mówi się, że chodzą do lasu i nie ma dla nich bushcraftu, jak on 3, 4, 5 piw nie wypije. Albo o ludziach, o których że nie ma bushcraftu, jak nie zhejtują kogoś.
<laughs> To dopiero element bushcraftu.
Tak. Co się będziemy pchali?
No.
Mariuszek, a co się będziemy pchali? Nie ma potrzeby się pchać, nie?
Mówię, że nie ma. A tutaj może być.
Nie. Nie, Mariusz. To aż tak to nie można. Balcerek to dawniej to na swojej dzielnicy by nie robił. A ty aż tak blisko drogi chcesz. To jest niedopuszczalne, Mariusz. Mariusz zdziczał, nie?
Chłonie las.
Ale zdziczał.
Zdziczał.
On by tu chciał palić tam. Dawno go nie było, to zdziczał. Nie, tak jakby zaniechał albo chciał zaniechać obyczajów.
Gdzie jeszcze idziemy?
<laughs> Gdzie jesteś?
No tutaj jest ten.
Jaki braciszek, kochany.
Nie. Jaki pniaczek ładny.
No jak siedziak jest.
Tutaj jest.
Tu jest drugi. O. Chcesz go taszczyć? Pomóc?
Sposobem przeturla.
Od tego mam nóż. Nóż, który bardzo lubię. O, jaką dziurę. Coś tam piło.
Przytrzymaj. Latarkę schowaj tą twoją.
Aha.
Ona się do niczego nie nadaje.
Muszę zdjąć z dłoni.
W tym momencie. O, z tej strony tak. To wsadź w kieszonę.
No. Już upakowane.
I już jest jedna.
Bo trzeba tutaj o taki zabieg zrobić.
Nawet dwie osoby siądą.
Odejdź Basia.
A dawaj go tu jeszcze.
Co, jeszcze?
No to było bliżej. No to co? Możemy próbować przyjąć zasadę.
Nie wiem, tą większą częścią, czy tą mniejszą.
No, pięknie.
Elegancko.
Może być.
Elegancko. No i słuchajcie, to by było tak na tyle, jeżeli chodzi o chaszczung zwyczajny, to był chaszczung. Ja tylko tyle chcę powiedzieć, że Mariusz to po prostu nic nie powiedział wiele, ale był. Nie?
Jestem.
Jest. O, Izulka. Pięknie się wbija Izulka. A ludzie mówią, że nie można noża wbić.
A tu jest. <laughs>
O, nie można, widzicie?
Jednak. <laughs> To było nie można na zamówienie.
Tak. Można, można. Tu się chowa i robi się tak, o.
I to. Pyk.
Jak nastawienie kręgosłupa. Trzymajcie się do następnego odcinka. Tam jest traper. No i w ogóle wszyscy są. Pani profesor jeszcze. O. No cześć.